O kurwa! Sorry, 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 zapomniałem o cooldownie, troszkę się wczułem. Piąteczek piątuniowy, porwało troszeczkę, przepraszam. Tak jest, wracamy do naszych zajęć. Zapomnieliśmy o dwóch częściach bardzo ważnych pod koniec treningu, także jeszcze nie zaczynajcie imprezować, spokojnie. Ja też przestałem. Pierwsze co? Cooldown. Cooldown. Schodzimy sobie na kolanka troszeczkę, żeby organizm doszedł do siebie po tym treningu. Siadamy sobie na pięty. Hop. Głowa w barki, klatka w podłogę i spokojnie sobie oddychamy do 100. Spokojnie liczymy w głowie. Raz, dwa. Komu ciężko, może sobie i zostało mu jeszcze troszkę alkoholu, na przykład wziąć szklaneczkę z drinkiem pod klatkę, hop, i w tej pozycji może się relaksować, zrobić cool down na spokojnie. 100 policzeń.
100 policzeń.
Nie, liczymy do 100. Dobra, lecimy dalej. Nie ma cięć, u nas nie ma cięć, u nas nie ma cięć. Faile się zdarzają.
Nie chcieliście cięć, to nie ma cięć.
Tak jest, faile się zdarzają, także proszę o wyrozumiałość, to jest mój trzeci film. Wychodzimy ze strefy komfortu tutaj. Pamiętajcie, wszystko jest w waszej głowie, mojej też, dlatego teraz nic się nie stało. Cofam się ze swoim mindsetem do poprzedniej części i jestem już gotowy do rozciągania. 5-6 pozycji na rozciąganie i na spokojnie można kończyć trening. Pierwsze rozciągnięcie, ręka prosta do ściany, bardzo ciśnięty, prawa ręka, prawa stopa do przodu, odkręcamy się od ściany. Hop. Koło minutki próbujemy przytrzymać jedną rękę, druga ręka, lewa ręka, lewa stopa do przodu, bardzo ciśnięty, odkręcamy się od rączki. Wracamy, łokieć za głowę, broda od klatki, patrzymy się przed siebie, też koło minutki jedna ręka, koło minutki druga ręka, hop. Po czym wchodzimy sobie na ziemię, na plecki, noga jedna prosta, druga ugięta w kolanie, odkładamy na ziemię, odkręcamy się w innym kierunku, koło minutki jedna strona, druga strona, druga minutka, hop. Noga na nogę, ręka między nogami, pod kolankiem się łapiemy albo za kolano. Miednica wciśnięta w podłogę, łopatki ściągnięte, głowa leży. Pośladek.
Hop, jedna strona, druga strona. Głęboko, spokojnie oddychamy. I wracamy. Nogi proste, palce na siebie, klatką do nóg skłon. Wracamy i na koniec troszeczkę odcinek lędźwiowy grzbiet. Podginamy kolanko, kopiemy się za nadgarstki albo za łokcie. Prostej nogi, wyciągamy się do góry i trzymamy sobie to cały czas od 30 sekund do minutki. Wracamy do góry. I to tyle na rozciąganie. Dzięki wielkie.
Możesz wrócić do swojej zabawy.
Wracamy do zabawy, nie. Dzięki wielkie, widzimy się jutro. Chyba. Myślę, że na weekend też będą jakieś treningi, także w parach może, o może w parach. Zobaczymy, zaangażujemy tutaj partnerów, partnerki do ćwiczeń. Także trzymajcie się jeszcze raz, wielkie dzięki. Pamiętajcie o subskrypcji, komentarzu, o łapeczkach w górę. Dzięki wielkie, yo!